Bardzo często jako przedsiębiorcy nie potrafimy wykorzystać potencjału naszego zespołu, bo my nie wiemy, kogo my zatrudniamy. Jeżeli rzeczywiście masz zespół, zrób sobie takie testy z nim, bo to jest wasza, twoja inwestycja w firmie.
To jest, wiesz co, inwestycja, ale też to się bardzo szybko zwraca. My czasami dajemy jakieś zadania, delegujemy zadania pod kątem stanowiska, które ktoś obiera, ale nie patrzymy na te kompetencje miękkie, na ten właśnie styl myślenia, ponieważ czasami to nie chodzi o zmianę stanowiska, tylko zmianę zakresu obowiązków i ta osoba od razu odżywa. Czasami jest tak, że po prostu przeniesienie jakiejś osoby, która jest naprawdę dobra w firmie, ale niekoniecznie sprawdza się w tym zakresie działań, przenosimy ją do innego etapu projektu i ona tam nabiera po prostu zapału, dostaje skrzydeł, zupełnie inna energia wtedy. Energia też w zespole. Poza tym też bardzo często wtedy możemy uniknąć przeróżnych konfliktów.